Cześć, ja jestem Spider, witajcie w pierwszej serii, w pierwszym sezonie pierwszej serii G-Packa. Oczywiście dopóki nie wyjdą wszystkie mody na jeden trzy dwa, będziemy sobie grać na G-Packu. Yy, oczywiście bez kina na razie miałam problemy z wgraniem, ponieważ jeszcze mam non-premium, niedługo będę mieć premium, dlatego są takie oto owe różne problemy. Yy, skonfigurowałem sobie minimapkę, więc może zacznijmy przygodę. Oczywiście save będę udostępniał co dziesiąty odcinek. Zobaczymy, ile wyświetleń będzie miał owy film, ten film. Dlatego postanowiłem zrobić taką serię. No dobra, najpierw zróbmy sobie workbench. Tak. No właśnie, workbench. Gram na teksturpaku, to jest Faithful. Standardowa teksturka, bardzo fajna, bardzo ją lubię. Oczywiście link do jej ściągnięcia znajdziecie także w opisie mojego filmu. Teraz patykami będę bił drzewo. Epicko. O, jeszcze jedna sztuka drewna i będzie po wszystkim. Okej. I może najpierw to, co ja sobie teraz zrobię, to będzie siekiera. Okej. Jeszcze sobie zrobię kilof i miecz sobie zrobię. I sobie zrobimy taki nowy miecz. I teraz klikniemy R, to mamy do wyboru trzy miecze. Biorę Big Sword, bo on jest wyjątkowo fajny. Klikniemy prawym przyciskiem myszy, to możemy przyspieszać wszystko. Także jest bardzo fajny. Zatłukę tą, tą owcę. Aha, jest modyfikacja More X P. Ona po prostu jest dodana jako cheaterstwo, ale ja sobie do dwudziestu pięciu wezmę, ponieważ no po coś ta modyfikacja w końcu jest, aby urozmaicić naszą rozgrywkę. Okej, wszystkie najważniejsze rzeczy wzięliśmy. No to nazbierajmy troszkę drewna. O, widzicie, to jest modyfikacja Treecapitator, czyli dzięki niej y, spada całe drzewo wraz z sadzonkami. Y, wszystkie moje informacje na temat y, sprzętu znajdziecie na moim kanale. Troszkę tego drewna, żeby było bilans taki był. Ok. Ogólnie ustawienia, na których gram, to są tutaj. Fancy, Normal, Max F P S. Fan-, na Fancy grafika jest zaiście bardzo ładnie wyglądająca. I mi się ona bardzo podoba. Ok, tutaj mamy... O. W tym wypadku weźmiemy jeszcze sobie troszkę owoców. Myślę, że gdzieś tutaj bym się osiedlił, ponieważ jest dość fajny teren. Mi się on bardzo podoba. Zaczniemy sobie domek już robić od razu. Już mam pomysł, jaki to domek zrobić. Jeszcze troszkę tego drewna sobie pozbieramy.
Wszystkie linki znajdziecie w opisie mojego filmu, do G-Packa także. Okej. Tutaj troszkę owoców weźmiemy. Jeszcze tutaj sobie drzewo weźmiemy. Wiem, może troszkę przynudzam, ale muszę wykarczować sobie teren na zrobienie domku. O. Jeszcze oto jedno ostatnie i zaczniemy robić domek. Ok. Tutaj będzie stał nasz domek. A może jeszcze, jeszcze to drzewo? Ok. Tutaj będzie stał nasz domek pierwszy. Jak widzicie, to jest to miejsce. Ja sobie wezmę jeszcze crafting table i sobie gdzieś tutaj go postawię w widocznym dość dla mnie miejscu. Pasowałoby sobie przerobić na deseczki. Ok, i troszkę pasowałoby sobie... A tutaj sobie zaznaczę domek pierwszy. Pierwsza lokacja. Ym, zobaczymy gdzieś dostęp do cobblestone'a jakby był. By było bardzo dobrze wtedy. Widzę tam coś takiego. A gdzieś kobel tutaj powinien być. Mi się tak zdaje. Przynajmniej na mapie takie zarysy widzę. Takie szare. Ale to chyba nie to. Wiecie? Chyba to nie to. Tutaj mamy te drzewo tam kraftowe. Oczywiście go nie będziemy niszczyć. Będziemy mieć nożyce, to sobie zetniemy te liście i użyjemy do dekoracji. On tutaj troszkę klatkuje, bo się generuje nowa mapa. Oh my god. Tutaj weźmiemy troszkę tych grzybków. O, tam widziałem. Jest jakieś wejście do kopalni, czy do jaskini? Nie wiem sam. Dobra, musimy nazbierać troszkę cobblestone'a. Trzeba piecyk zrobić, poprzepalać sobie troszkę żywności, a troszkę tej żywności mam nadzieję, że jest. Tylko ryba do przepalenia. Okej. Jeszcze sobie weźmiemy troszkę tego cobblestone'a. Ogólnie mówcie, piszcie w komentarzach, czy chcecie, żebym dalej robił taką serię i ją kontynuował, bo nawet fajna mapka mi się wygenerowała, z tego co widzę. Epicka taka. Także ogółem yy, możecie podsyłać mi pomysły, co mógłbym dalej robić, czy kontynuować ten sezon, czy też nie. To jest dla mnie także motywacja.
Aż ciekawy jestem tego. Zmieniłem program do nagrywania głosu, jest prostszy w obsłudze i bardziej praktyczny, poręczny. Oczywiście wszystkie informacje znajdziecie w, opi w opisie mojego kanału. Fuck you. Czy jak to się czyta, fuck you? Czy fuck you? Nie wiem. Dobra, tyle na pewno mi starczy cobblestone'a. I szybko idziemy robić, bo zachód słońca. Chyba, nie wiem, nie jestem dokładnie tego pewien. O, tutaj mamy te niewybuchające, to są przyjacielskie creepery. Jeżeli mamy proszek, który wylatuje z zielonych creeperów, to jeżeli na nie będziemy klikać, to je oswajamy. Zbierając trzcinę cukrową, możemy robić kartki, po czym z kartek możemy robić książki. A jedna książka i jeden crafting table w sumie w craftingu dają taki nowy crafting table. To jest crafting table trzy. I ten nowy crafting table ma takie zastosowanie, pokażę wam, to jest sto razy lepszy crafting table. Ok, ulepszmy sobie. Ok, critical. W ogóle nie fajny to jest miecz, mi się on bardzo podoba. Wracamy na swoje tamte dawne lokacje, znaczy się tą pierwszą. Także to jest bardzo fajny mod. Każde mody będę się starał wam zaprezentować. Przynajmniej taki mam zamiar w tym sezonie, o ile jeszcze będzie. Nie wiem, czy będziecie chcieli, czy też nie. To nie będzie taki zbytnio długi odcinek. Nigdy na początku nie będę robić długich odcinków. I nie za często. Okej. Yy, no to myślę, że zacznijmy budowę. Tutaj tak. Tutaj tak. Tak. Ogólnie lubię bardzo budować, lecz moje budowle, powiem wam szczerze, nie są zbyt profesjonalne i ze szczegółami dopracowane. Tutaj będzie wyjście takie, wiecie. Oczywiście ten domek będę sobie przerabiał, to jest teraz wstępny domek, żeby się gdzieś schronić. Yy, kurczę, nie, źle. Tak. To musi być przerwa. Także no, tak na razie domek będzie. Okej. Okej. Zróbmy sobie może piecyk w tej chwili. Kto nie wie i jest początkujący, to mówię wam, że robi się tak piecyk. W taki sposób. Okej. I gdy mamy piecyk, to sobie go wykorzystajmy i postawmy. Prze-, y, teraz sobie z cobblestone'a zrobię siekierę.
I teraz drzwi jeszcze pasowałoby sobie zrobić, albo najpierw jeszcze crafting table, yy, wiecie, ten nowy, zaprezentuję wam. Książka. Robimy crafting table. O. I to w połączeniu książki z crafting table otrzymujemy crafting table trzy. I patrzcie, tutaj mamy różne materiały w naszym ekwipunku, a tutaj są pokazane wszystkie materiały, które możemy zrobić z tych właśnie rzeczy i itemków, które mamy w naszym ekwipunku. To jest też całkiem bardzo fajna sprawa. Weźmy troszkę drzwi. Raz. Okej. Tutaj. Musimy się śpieszyć. No, dobry tryb. O. Oczywiście ja tutaj się jakoś schronię. Oczywiście nie cheatuję. Broń Boże, poza tym taka gra z cheatowaniem mi się nudzi, także to jest wyklu- wykluczone. Nie, tutaj będą okna. Raczej tak. Oto w taki sposób. Y, tutaj trzeba wykurzyć. O, chyba o tak. Zrobię ten domek. Okej. Tak. Mm. Fajne teraz rozwiązanie to jest. O tak. Może... Hmm, kurczak. Kurczak. O tak zrobimy sobie. O. Tak jest dość fajnie. I tutaj tak. Trzeba zrobić takie fajne połączenie. Dobra, gdzieś tak. Tutaj tak. Raz, dwa. O. Nie no, tak będzie dobrze. Dobra, ja sobie budowę domku skończę sam. Także to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję wam za obejrzenie tego filmiku. Jeżeli chcecie dalej takie serie, to piszcie w komentarzach, czy chcecie, czy też nie. Yy, także ja się zobowiążę i posłucham was. Yy, no to co?
To by było na tyle, ja już będę kończyć, ponieważ nie chcę aż tak specjalnie długich odcinków robić, bo to też nie ma sensu moim zdaniem. A wiecie, dobra. Także nie będę pokazywał skina, bo mam dupnego Stevie'ego, ale tutaj bez obrazy i rasizmu. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia, cześć, hej oraz na razie. Łapkuj, subuj, lajkuj.